Jak rozpocząć pracę z kursem? Wszystkie kursy, w których są Państwo prowadzącymi, znajdują się w bloku Moje kursy. Aby zobaczyć zawartość kursu, należy kliknąć na jego nazwie. Każdy kurs po utworzeniu składa się domyślnie z 15 jednostek tematycznych oraz zawiera tablicę ogłoszeń, na której mogą Państwo w formie postów podawać informacje dla wszystkich zapisanych w kursie studentów. Z lewej strony mamy dodatkowo element chowanego menu, który między innymi zawiera informacje o uczestnikach kursu, jak również o ocenach otrzymanych w tym kursie. Aby rozpocząć edycję kursu, należy wrócić do głównej strony i w prawym rogu rozwinąć menu oznaczone zębatką. W tym menu należy wybrać opcję Włącz tryb edycji, co spowoduje pojawienie się przycisków do edycji w treści naszego kursu.